Beata Pawlikowska opowiedziała o malzenstwie z Cejrowskim, walczylismy, trzaskalismy drzwiami, rozstawalismy się. Beata Pawlikowska rozpetala burzę w sieci, gdy opublikowała na Instagramie post, w którym negatywnie odniosła się do leków antydepresyjnych. Jakby tego było malo. Zdecydowała się rozwinąć temat w nagraniu udostępnionym w serwisie YouTube. Autorka znanych przewodników powołała się na badania naukowe opublikowane w jednym ze specjalistycznych czasopism i pozwoliła sobie na wysnucie poważnego wniosku. Uznała, że leki antydepresyjne powodują szereg skutków ubocznych, przez co narażają korzystających z nich pacjentów na wiele negatywnych konsekwencji. Stwierdziła, że musi powiedzieć o tym z dziennikarskiego obowiązku. Podkreśliła także, że biegle zna angielski, więc bez kłopotów zapoznała się ze wspomnianym artykułem. Mało kto przyjął jednak podobne rewelacje pozytywnie. Na szczęście w wyniku krytyki ze strony lekarzy i ekspertów Pawlikowska ostatecznie poszła po rozum do głowy i pod naciskiem spływających zewsząd negatywnych komentarzy usunęła nagranie z YouTube, a następnie zamieściła w sieci oficjalne przeprosiny. Niech wam się natomiast nie wydaje, że to pierwsza kontrowersja związana z ta celebrytka. Fani Beaty Pawlikowskiej i Wojciecha Cejrowskiego mocno trzymali kciuki za ich związek, o którym szybko stało się głośno w mediach. Z początku wydawało się, że para podróżników pasuje do siebie jak ulal. Niestety, czas pokazał, jaka jest prawda. Uczucie tych dwojga nie przypominało nawet przyjaźni. To nie był dobry związek. Nie lubiliśmy się, nie byliśmy przyjaciółmi. Ja nie lubiłam jego kontrowersyjnego programu w telewizji, bo kompletnie nie zgadzałam się z jego poglądami, on nie znosił moich książek. Szczególnie tych o życiu. Walczylismy, trzaskalismy drzwiami, rozstawalismy się. Wracaliśmy, powiedziała Beata Pawlikowska w rozmowie z Viva. Beata Pawlikowska poślubiła znanego podróżnika Wojciecha Cejrowskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Zakochani stwierdzili, że w ich przypadku dobrze sprawdzi się ślub kościelny, który jest dla nich bardziej istotny od cywilnego. Gwarantowało im to również zakończenie związku bez rozwodu, który czeka wszystkich, którzy chcą ślubować sobie miłość i wierność w świetle polskiego prawa, a jedynie unieważnienie małżeństwa wykonywane przez biskupa. Para nie była wówczas ze sobą w bardzo zażylej relacji i chociaż obydwoje robili co w ich mocy, by ratować swój związek, wszystkie wysiłki spelzły na niczym. Ostatecznie w dwa tysiące czwartym roku po licznych perturbacjach podjęli decyzję o rozstaniu.
By udokumentować rozpad malzenstwa, zwrócili się do biskupa z prośbą o unieważnienie ślubu zawartego w latach dziewięćdziesiątych. Przecinek a duchowny przystał na ich postulaty, zwracając im status panny i kawalera. Tę wersję wydarzeń potwierdził także Wojciech Cejrowski, który w jednym z wywiadów obstawał przy tym, że nie ma za sobą rozwodu, o który wszyscy go podejrzewają. Żyję w zgodzie z nauczaniem Kościoła katolickiego. Na każdej mszy przystępuję do Komunii Świętej. Przecinek nie jest prawda, że mam za sobą rozwód. Nigdy nie komentowałem i nie będę omawiał publicznie mojego życia prywatnego, powiedział Wojciech Cejrowski w rozmowie z Plotkiem w dwa tysiące dziesiątym roku.